Dziś zajmiemy się transformacją danych w Power Query na potrzeby naszego raportu paliwowego z D K V, także bez zbędnego gadania zaczynamy i przechodzimy do edytora zapytania Power Query, czyli klikamy na wstążce w dane, następnie w nowe zapytanie, połącz zapytania i uruchom edytora Power Query. Edytor nam się uruchamia. Tak jak pamiętacie, plik wyglądał ostatnio w taki sposób, czyli mamy pobrane dane, które będziemy właśnie dzisiaj transformowali. Po co taka transformacja nam jest potrzebna, czy po co ją należy wykonać? Otóż musimy przystosować dane do potrzeb analitycznych, chociażby zamienić typy danych, pozmieniać nazwy kolumn, część danych wyciągnąć z informacji w danej kolumnie, bo nie wszystkie te dane są nam, powiedzmy, potrzebne albo są w takiej samej formie, chociażby tak jak tutaj mamy <clears throat> nazwę produktu. Także zaczynamy. Pierwsze, co wykonamy w, w naszym działaniu, krok, który wykonamy w naszym działaniu, będzie podzielenie kolumny. Tak jak widzicie, tutaj w kolumnie znajduje się numer produktu i nazwa produktu. Na potrzeby naszego raportu chcemy wydzielić te dwie informacje. I teraz możemy wykonać to w bardzo prosty sposób. Zaznaczamy kolumnę, klikamy na wstążce w narzędziach głównych podziel kolumny i według ogranicznika. Za chwilę wyskoczy nam okno i tu wybierz lub wprowadź ogranicznik, zaznaczamy spacja i podziel przy, ogranicz najdalej z lewej strony. Za chwilę zobaczycie, że kolumna nam się podzieli. I właśnie nam się kolumna podzieliła. Mamy tutaj kod produktu w osobnej kolumnie, a nazwę produktu w osobnej kolumnie. Także wykonaliśmy pierwszą transformację. Ok. Następnym krokiem, krokiem będzie zmiana nazw kolumn, ale będziemy zmieniali tylko kolumny, które są nam niezbędne do, do dalszej pracy. Także zaczynamy od numeru karty, numer karty, karty paliwowej. Numer karty paliwowej mamy. Wystarczy kliknąć sobie na nazwę i zmieniamy nazwy po kolei. Następnie numer rejestracyjny pojazdu. OK. Teraz ta kolumna nie będzie nam potrzebna. Kolejna kolumna to jest stan licznika. Następna kolumna to data transakcji. Kolejna kolumna to godzina transakcji.
Dobrze. Kolejna kolumna to będzie, to będzie kolumna kraj. W tym przypadku będzie to tylko Polska, ale w przypadku firm, które zajmują się spedycją międzynarodową, na pewno tych krajów będzie pojawiało się więcej. Kolejna, kolejna kolumna to jest numer, numer stacji paliwowej. Paliwowej. OK. Miasto tankowania. Okay. Tu już jedna z naszych kolumn, które wcześniej wydzieliliśmy, to jest numer produktu. Kolejna to nazwa produktu. OK. Ilość. Cena brutto. Okay. Cena brutto. Tu pominimy. Tu mamy kolejną kwota brutto. Waluta. Mamy tylko P L N, ale pewnie, tak jak wspominałem, w przypadku dużych firm spedycyjnych będą też inne waluty rozliczane. Tą, tą kolumnę, tej kolumny nie będziemy zmieniać. Stawka podatku, podatku, podatek i kwota netto. OK. I ostatnia kolumna, z tego co pamiętam, numer faktury. Numer faktury. Jak widzicie, w miarę sprawnie nam to poszło. Jeżeli przechodzimy w jednym kroku, czyli tak jak widzicie tutaj po prawej stronie zmieniono nazwy kolumn i w jednym kroku zmieniamy wszystkie, wszystkie nazwy kolumn, to one zapiszą nam się w jednym kroku. Tutaj na, na, na pasku formuły u góry widzicie, jak każda kolumna na, na początku się nazywała i jaką nową nazwę dostała.
Generalnie zalecam takie, takie działanie, czyli wykonywanie takich samych działań, czyli na przykład zmiany nazw kolumn, taki zmiany nazw, zmiany typów danych, chociażby na, na liczbowe, na datowe, na godzinowe w tych samych krokach, co będzie powodowało, że Power Query będzie musiało wykonać mniej kroków, jakby przygotowując nasze dane do, do dalszej analizy. W związku z tym jakby silnik będzie mniej obciążany, a w związku z tym, że Power Query działa na silniku komputera, no to komputer będzie nam po prostu szybciej, szybciej działał i te obliczenia będą działały dużo szybciej. Ok. Kolejnym krokiem będzie usunięcie kolumn, które nie są nam potrzebne, bo będziemy tylko, tylko zaciągali to, co, to, co jest nam niezbędne, więc zostawimy tylko kolumny, które są, które mają pozmieniane nazwy. I aby wykonać taką operację, klikamy sobie tutaj na, na tabelę po lewej stronie i klikamy wybierz kolumny i wybieramy tylko te kolumny, które są, które chcemy, żeby nam, nam zostały. Produkt, nazwa, ilość, cena, kwota brutto, o, przepraszam, kwota brutto, waluta, stawka podatku, podatek, kwota netto i numer faktury. Siup. I poszło. Także jak widzicie, wszystko nam, tutaj wszystkie kolumny, które chcieliśmy nam, nam zostały. Także mamy kolejny krok w transformacji wykonany. Następną, następnym krokiem będzie zmiana typów, typów danych. I może zaczniemy od typu danych liczbowych, czyli tu gdzieś mieliśmy ilość. OK, klikamy na ilość, zmień na liczbę dziesiętną. O. I tu widzicie, mamy problem, wyzwanie. Pojawia nam się error i już tłumaczę Wam, dlaczego ten error się pojawił. Otóż chcieliśmy zmienić tekst na liczbę, a dodatkowo w tekście zamiast właśnie przecinka jest kropka i w związku z tym Power Query nie rozpoznaje tego, tego typu danych, dlatego też musimy ten krok wycofać i tak jak widzicie tutaj na, na wstążce po prawej stronie wszystkie te kroki mamy zapisane i mamy ostatni krok zapisany, zmieniono typ danych, także spokojnie możemy sobie go usunąć. Widzicie, że z powrotem nam, nie, nam ta kolumna wróciła bez errorów, więc w tej chwili będziemy chcieli najpierw zmienić kropki na przecinki. Zaznaczymy sobie wszystkie kolumny, które, które zawierają dane liczbowe. Będziemy to robili z kontrolem, tak żeby to jest bardzo podobnie jak w Excelu. OK, mamy pięć kolumn. I teraz ym, Tutaj w, na wstążce w narzędzia główne widzicie typ danych. Mamy w tej chwili dowolny, zaznaczamy na liczba dziesiętna. Przepraszam. Najpierw musimy oczywiście zamienić na y, nasze wartości przecinki na, y, przepraszam, kropki na przecinki, czyli zmieniamy wartość, kropka na przecinek. To zostało zmienione. I teraz wykonamy y, kolejną czynność, czyli właśnie zmienia, zmiana tekstu na liczbę dziesiętną. Super, udało się. Także mamy to już opanowane. Dobrze, kolejnym krokiem będzie zmiana stanu licznika. Niech będzie to na liczba całkowita, tak? Tu nie będziemy mieli żadnych, żadnych wartości z przecinkami. A numer stacji paliwowej możemy sobie też zmienić w tej chwili też na liczbę całkowitą. Tu mamy w numerze produktu też mamy liczby, ale w niektórych miejscach pojawiają nam się litery, więc tego nie będziemy zmieniali. Ok, dobra, liczby już mamy zrobione. W tej, dobra, kolejnym krokiem będzie zmiana dat. Mamy jedną kolumnę z datami. Już nam się zmieniło. I mamy jedną kolumnę z jedną kolumnę mamy z godziną. Ok, mamy godziny tankowania. Dobrze. Dobrze, zmieniliśmy typy danych w tej chwili już na liczbowe i data i e, godzina. Więcej typów danych nie będziemy e, zmieniali. Mm, dobra. W tej chwili przejdziemy do kolejnego kroku, czyli będzie to e, zmienimy, pokażę Wam, jak na przykład zmienić e, nazwy, chociażby takie jak Lomianki na Łomianki, a Węgrów na Węgrów. I teraz wystarczy, że klikniemy sobie na Łomianki, następnie prawym klawiszem na zamień wartość i zamień na, wpisujemy Łomianki i już Power Query nam dodaje kolejną procedurę, czyli zamieniono wartości Łomianki, Lomianki na Łomianki i zmienimy sobie Węgrów na Węgrów. Węgrów. Ok. Dobra, tutaj ładnie nam się pozmieniały te nazwy. Um, tu jeszcze widzimy taki jeden, taką jedną małą niedogodność, czyli serwis i znaki zapytania, sprzątający prawdopodobnie jest to, więc możemy sobie też zmienić, czyli wykonać zamień wartość i teraz wystarczy, że tylko wskażemy Power Query, że Znaki zapytania ma zamienić na literkę O. Teraz zobaczycie, że ładnie nam się to zmieni i została nazwa, nazwa produktu, serwis sprzątający, a nie taka nazwa z znakami zapytania. OK. Kolejny krok mamy, mamy wykonany. Następnie będziemy robić, dodawać kolejną kolumnę. Na potrzeby naszego raportu będę chciał, powiedzmy, te transakcje podzielić na transakcje przypisane do pojazdów stricte, czyli do pojazdów, gdzie są numery rejestracyjne, i wydzielić takie opłaty serwisowe, jak na przykład utrzymanie karty paliwowej. Więc w tym celu wykonamy taką procedurę jak dodanie kolumny warunkowej. OK. Dodajemy taką kolumnę warunkową. I teraz na podstawie kolumny numer, numer stacji, tutaj mamy numer stacji paliwowej. Jeszcze raz muszę tylko zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Ok, numer stacji paliwowej mamy tu, czyli na podstawie tej kolumny, kolumna warunkowa, e, mówimy Power Query tak. Jeżeli w kolumnie numer stacji paliwowej równa się jeden, to wtedy mamy koszty dotyczące całej floty, a w przeciwnym wypadku jest to pojazd. I nazwę kolumny zamieniamy na pojazd flota. OK. Super, pojawiła nam się kolejna kolumna. Kolejnym, kolejną informacją, jaką będę chciał sobie wydobyć, to jest to, żeby w przyszłości dzielić koszty na te związane chociażby z zakupem samego paliwa, zakupem akcesoriów, serwisami sprzątającymi i na przykład opłaty serwisowe. W tym celu dodajemy kolejną, kolejną kolumnę warunkową i będziemy ją <clears throat> przygotowali na podstawie numeru produktu, czyli on znajduje się tu. Sobie tak zaznaczę, żebyśmy to wszystko widzieli. Mówimy, dodaj kolumnę warunkową, nazwę jej nadamy, będzie to rodzaj produktu.
Rodzaj produktu. I teraz mówimy, wykonujemy takie działanie. To jest, to jest, to jest najzwyczajniej, tak jak w Excelu, jeżeli, czyli po numerze produktu, mówimy tak, jeżeli równa się zero zero trzydzieści sześć, to będzie to benzyna dziewięć pięć. Jeżeli numer produktu będzie, tu mamy kolejny, akcesoria to było, czyli zero zero osiemdziesiąt to będą akcesoria. Kolejny, jeżeli numer produktu będzie równał się zero zero siedemdziesiąt osiem, to jest sprzątanie. W przeciwnym wypadku dajemy informację, albo nie. Wykonamy jeszcze jedną procedurę, czyli jeżeli na przykład w kolumnie nazwa produktu, tak, przejdziemy teraz do nazwy produktu, czyli też widzicie, że nie musimy odnosić się cały czas do tej samej kolumny, jeżeli robimy kolumnę warunkową, tylko możemy to dowolnie łączyć. Czyli teraz z numeru produktu przechodzimy na nazwę produktu. Jeżeli nazwa produktu jest card fee, to znaczy, że to jest opłata za kartę. W przeciwnym wypadku, no i tutaj wpiszmy taką informację, która będzie nam mówiła o tym, że musimy zweryfikować te produkty, które właśnie są opisane tą nazwą, czyli nieznany znany produkt, produkt zweryfikuj i wykrzyknik. Będzie mocniej. Klikamy OK i, i dodała nam się właśnie kolejna, kolejna kolumna. Także tak widzicie, jak widzicie, mamy, mamy dodane kolumny. Nasze dane są już przygotowane, obrobione do dalszej, do dalszej pracy. Jeszcze teraz wykonamy <clears throat> pobranie tych danych już do Excela. Też zobaczycie, że to się bardzo teraz szybko zmieni w naszej tabeli. OK, mamy wszystkie, wszystkie dane znajdujące się w tabeli. Excel już rozpoznaje je, widzi, że są to liczby, że kalkulacje będą możliwe. Mamy tutaj daty.
Także wykonaliśmy transformację naszego pliku. Także tyle na dziś. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia i cześć.